Cześć, mam na imię Marta, a to mój chłopak.
Robert.
Cześć, witam Was serdecznie. Eee, przedstawiam Wam się tutaj, ponieważ chciałabym zostać twórcą internetowym. Ogólnie jestem osobą z wykształceniem, nie jestem bezrobociuchem, pracuję. Eee, również mam doświadczenie i wykonane e, papiery w Ministerstwie Edukacji Narodowej jako e, kucharz. Eee, co prawda mój chłopak jest niepełnosprawny, może nie widać, jest na rencie. Natomiast uważamy i doszliśmy do wniosku, że mamy tak dużo śmiesznych tekstów yy, i tak nasze życie jest wesołe, że nasze teksty i nasze zachowania mogłyby się stać wiralem w internecie. Dlatego chcielibyśmy po prostu przedstawić was, yy, wam, nas jako naszych twórców. To jest nasz pierwszy film. Kurwa, już go trzeci raz nagrywamy. E, mam nadzieję, że polubicie nasze życie. E, nie robimy tego po to, żeby monetyzować naszą działalność. Robimy to po to, żeby było wesoło, miło i fajnie. Tak, Robek?
Tak. Pozdrawiamy.